Aja Naomi King versus Meghan Markle. Jedno pytanie, które zmieniło wszystko, ale na szczycie Black Women Film Network Summit dwa tysiące dwudziestego piątego wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło oblicze debaty o macierzyństwie, autentyczności i reprezentacji. Jedno pytanie, zadane spokojnym głosem, bez zapowiedzi, czy jesteś matką? Te trzy słowa, wypowiedziane przez Aję Naomi King w kierunku Meghan Markle, przebiły się przez perfekcyjnie przygotowaną narrację, zburzyły ciszę, uniosły kurz i zmusiły wszystkich do spojrzenia w lustro. Co się wydarzyło za kulisami? Jak zareagowała publiczność? I dlaczego to pytanie stało się punktem zwrotnym w rozmowie o kobiecości, bólu i medialnej iluzji? W tym materiale odkrywamy kulisy jednej z najbardziej napiętych chwil w historii publicznych wystąpień celebrytek. To nie jest tylko historia konfliktu. To opowieść o prawdzie, która nie daje się zagłuszyć. Aja Naomi King kontra Meghan Markle, chwila, która zatrzymała czas, na szczycie Black Women Film Network Summit dwa tysiące dwudziestego piątego, odbywającym się w historycznym centrum Rialto w Atlancie, atmosfera była elektryzująca. Zgromadzeni przedstawiciele niezależnej kinematografii, aktywistki oraz kobiety, które na własnej skórze doświadczyły zarówno triumfu, jak i bólu życia, czekały na weekend pełen inspirujących dyskusji, paneli i niezapomnianych wystąpień. Jednak tego dnia wydarzyło się coś, co na zawsze odmieniło bieg imprezy, moment, w którym jedna kobieta rzuciła wyzwanie samej idei autentyczności. Napięcie przed burzą, jesienny, przytłumiony blask lamp i ciepłe barwy purpury oraz złota zdobiące sufity, tworzyły scenerię pełną symboliki, miejsca, w którym tradycja, kultura i ciężar historii splatały się z nadzieją na przyszłość. Na scenie miał wystąpić Meghan Markle, postać, która jeszcze niedawno była symbolem wyjścia z królewskich struktur, a teraz, jako mówczyni, miała opowiedzieć o macierzyństwie, o cichym bólu, o niewidzialnym ciężarze, który niesie ze sobą rola kobiety w mediach. Jej wystąpienie, dopracowane przez zespół P R, miało być manifestem siły, elegancji i wyważonej narracji. Napięcie rosło nie tylko na widowni, ale i za kulisami. Niektórzy uczestnicy dyskretnie wymieniali spojrzenia pełne niedowierzania i oczekiwania.
Atmosfera zapowiadała, że coś ważnego ma się wydarzyć, choć nikt nie mógł przewidzieć, iż już za chwilę scenę przejmie ktoś, kto całkowicie wywróci ustalony porządek. Moment, który przeciął ciszę jak nóż, na tle starannie przygotowanej scenerii Meghan Markle stanęła przy podium, uosabiając elegancję i wyważoną prezencję. Jej przemówienie, pełne anegdot o matczynej trosce, walce z niewidzialnym ciężarem codzienności i pięknie opakowanych refleksjach, miało budować most między doświadczeniem a wizerunkiem, który media tak skrupulatnie kształtowały. Jednak w tej chwili, gdy wszystko zdawało się być wyreżyserowanym spektaklem, na scenę wkroczyła Aja Naomi King. Bez zbędnych wstępów, bez teatralnych ozdobników, bez uprzednich komentarzy, jej pytanie rozległo się po sali niczym ostry nóż przeciągający się przez ciszę. Jej głos, spokojny, lecz pełen determinacji, zadał pytanie, które natychmiast zamroziło tłum. Czy jesteś matką? To z pozoru proste pytanie było zarazem brutalnym sprawdzianem autentyczności. Występ Aji Naomi King, kobiety znanej nie tylko z aktorskich talentów, ale również z bezkompromisowej szczerości, stał się symbolicznym aktem odwagi. Jej słowa nie miały na celu wywołania hałasu czy dramatycznej konfrontacji, miały jedynie zmusić obecnych do refleksji, czy Meghan Markle naprawdę reprezentuje macierzyństwo, z jego bolesnymi i pełnymi wyrzeczeń realiami, czy jedynie wyreżyserowaną wersję, starannie przygotowaną przez media? Echo emocji i reakcje publiczności, reakcja zgromadzonej publiczności była niemal namacalna. Na chwilę wszyscy zamilkli, wstrzymując oddech, jakby cała sala została objęta niewidzialną siłą. Niektórzy przestali kiwa głowami, inni wymieniali porozumiewawcze spojrzenia, w oczach słychać było pytanie, czy to naprawdę mogło się stać tutaj, w tej świętej przestrzeni stworzona dla autentyczności czarnoskórych kobiet w filmie? W tle, Meghan Markle, jeszcze przed chwilą emanowała pewnością siebie, prezentując wyważony uśmiech i mistrzowską opanowaną prezencję, teraz wydawała się na moment zagubiona.
Jej reakcja była niemal niewyrażalna, krótkie, niepewne spojrzenie, delikatne przywrócenie postawy, a potem cisza, która zdawała się krzyczeć więcej niż tysiące słów. Autentyczność kontra wyreżyserowana narracja. Dla wielu obecnych pytanie Aji Naomi King stało się zwierciadłem, w którym odbijała się bolesna prawda. Wielogodzinne przygotowania, starannie wykreowany wizerunek, przekonania o sile matczynej miłości, wszystko to zostało poddane próbą autentyczności. W przeciwieństwie do Meghan, której opowieści o macierzyństwie brzmiały jak wyreżyserowana narracja, oparta na wyselekcjonowanych anegdotach i bezbłędnym zrozumieniu ludzkiego cierpienia, Aja Naomi King mówiła z doświadczenia. Jej opowieść o utraconej ciąży, o bólu i samotności, o nocach spędzonych w szpitalnych salach, była surowa, nieupiększana retoryką czy mediacyjnym blaskiem. To pytanie, choć zadane cicho, rozbiło iluzję spójności i wierności przekazu. Nie chodziło bowiem tylko o to, czy Meghan ma dzieci, informacja ta była powszechnie znana. Chodziło o coś głębszego, o to, czy potrafi ona, na podstawie własnych przeżyć, naprawdę zrozumieć i oddać ciężar macierzyństwa, szczególnie w kontekście życia czarnoskórych kobiet, które codziennie zmagają się z systemową niesprawiedliwością, brakiem wsparcia i wyidealizowaną wizją, która często odbiega od rzeczywistości. Kulisy i ciche reperkusje. Za kulisami szczytu panowała niemal teatralna cisza. Podczas gdy Meghan Markle była eskortowana przez ochronę, Aja Naomi King spokojnie zebrała swoje notatki i po chwili wyszła ze sceny, pozostawiając po sobie echo, które rozbrzmiewało jeszcze długo po zakończeniu wystąpienia. Za kulisami, w ciemnych korytarzach, krążyły szeptane komentarze, od osób, które znały prawdziwy ciężar macierzyństwa, po tych, które czuły, że publiczna narracja o wzmacniającej sile często omija najtrudniejsze, najbardziej bolesne aspekty życia. Zarówno sympatycy Aji, jak i jej krytycy podkreślali, że jej pytanie nie miało charakteru personalnego ataku, to była raczej próba wywołania dialogu o autentyczności w reprezentowaniu doświadczeń macierzyństwa. W mediach natychmiast zaczęto komentować, że moment ten może zdefiniować przyszłe dyskusje o roli kobiet, o prawdziwości przekazu oraz o tym, kto naprawdę ma prawo mówić o głęboko osobistych doświadczeniach.
Wstrząs w erze mediów społecznościowych, jeszcze przed końcem dnia internet eksplodował. Hasztagi takie jak kratka czy jesteś matką, kratka prawdziwe macierzyństwo oraz kratka autentyczność zaczęły trendować, a klipy z wystąpienia Aji Naomi King szybko zyskały miliony wyświetleń. Każda relacja, każdy komentarz i każda analiza, zarówno krytyczna, jak i pełna podziwu, przyczyniły się do narodzin ogólnoświatowej debaty. Dyskutowano o granicy między autopromocją a prawdziwym doświadczeniem, o tym, jak kultura celebrytów wykorzystuje ludzkie historie do budowania wizerunku, oraz o tym, jak głęboko zakorzenione są społeczne oczekiwania wobec macierzyństwa. Podczas gdy niektórzy widzieli w pytaniu Aji wyraźny atak na Meghan Markle, inni doceniali jego siłę, zwracając uwagę na to, że macierzyństwo to nie tylko przywilej, ale i ogromna odpowiedzialność oraz bolesny proces, który wymaga autentycznego przeżywania, a nie tylko wyreżyserowanej narracji. Rezonans emocjonalny i kulturowa refleksja, to, co wyróżniało tę chwilę, to nie tylko jej dramatyczny charakter, ale także głęboka refleksja nad sposobem, w jaki społeczeństwo definiuje tożsamość. Dla wielu kobiet obecnych na szczycie, które przez lata zmagały się z codziennymi trudnościami, od wykluczenia w miejscu pracy, poprzez dyskryminację w służbie zdrowia, aż po osobiste tragedie, pytanie Aji Naomi King stało się symbolicznym momentem, w którym przestało wystarczyć powierzchowne przedstawienie macierzyństwa. To była wezwanie do tego, by głos autentycznych doświadczeń brzmiał głośniej niż wyreżyserowane slogany, by prawdziwa historia, z jej bliznami i bolesnymi wspomnieniami, znalazła swoje miejsce w debacie publicznej. Aja Naomi King nie dążyła do podziałów. Nie było to osobiste starcie, to była deklaracja, że reprezentacja kulturowa musi opierać się na prawdzie, a nie tylko na wizerunkach. Jej milczenie po zadaniu pytania, towarzyszące mu niewypowiedziane słowa i ciężar emocji, przemówiły głośniej niż jakiekolwiek długie przemówienie. To była lekcja o sile prostoty, o tym, że czasem jedno, niewymuszone pytanie może rozbić budowane przez lata mity i nakreślić nowe ścieżki do zrozumienia. Dziedzictwo tamtego dnia. W ciągu następnych godzin i dni media, zarówno tradycyjne, jak i społecznościowe, nie przestawały analizować i komentować tego wydarzenia.
Dla jednych była to tylko chwilowa anomalia w świecie celebrytów, dla innych zaś moment, który na zawsze zmieni definicję publicznego dyskursu o macierzyństwie. W tle pozostawała refleksja o tym, jak często głosy kobiet, szczególnie tych, które żyją na marginesie wyidealizowanych narracji, są tłumione przez potężne maszyny P R oraz jak trudno jest utrzymać autentyczność w kulturze, która ceni przede wszystkim wizerunek. Dla Aji Naomi King ten moment stał się symbolicznym punktem zwrotnym, nie tylko jako krytyka wyreżyserowanej narracji, ale także jako wyraźny sygnał, że prawdziwe doświadczenie, choć często bolesne i pełne wyrzeczeń, ma moc budzenia świadomości i zmieniania społecznych struktur. Jej pytanie, czy jesteś matką, stało się retorycznym lustrem, odbijającym prawdę o tym, co znaczy być matką, nie tylko jako tytuł, ale jako codzienną, nieprzefiltrowaną walkę o godność, przetrwanie i autentyczną reprezentację. Podsumowanie, siła pytania i echo prawdy. Tamten dzień, pełen napięcia, milczenia i niespodziewanej konfrontacji, pokazał, że nawet w najbardziej wyrafinowanych i starannie przygotowanych wydarzeniach publicznych, prawda, surowa, nieupiększana i bolesna, zawsze znajdzie sposób, by przeniknąć przez warstwy pozorów. Aja Naomi King nie szukała sensacji, nie chciała zdobyć kolejnych tytułów czy zyskać viralowych wyświetleń. Jej intencją było zmuszenie do refleksji, zmiana, której potrzebowała nie tylko scena, ale cały krajobraz medialny, w którym autentyczność często ustępuje miejsca wygodnym narracjom. To pytanie, zadane cicho, niemal niepozornie, okazało się katalizatorem debaty o tym, kto ma prawo mówić o macierzyństwie, kto jest w stanie naprawdę zrozumieć i przeżyć ból oraz radość związaną z byciem matką. W świecie, w którym każdy ruch, każde słowo i każdy gest są starannie kalkulowane, pytanie Aji Naomi King przypomniało, że prawdziwa siła tkwi w szczerości i autentyczności, w głosie, który nie boi się mówić o trudnych, często bolesnych prawdach. W efekcie wydarzenia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku na zawsze zmieniły sposób, w jaki patrzymy na publiczne reprezentacje macierzyństwa. Debata, która zapoczątkowała ta jednozdaniowa konfrontacja, rozciągnęła się daleko poza mury sali konferencyjnej, od mediów społecznościowych, przez dyskusje akademickie, aż po prywatne rozmowy kobiet, które od lat walczyły o to, by ich historie nie zostały zredukowane do wyreżyserowanego spektaklu.
Aja Naomi King stała się symbolem tej zmiany, głosem, który odważył się przełamać konwenanse, nakreślić różnicę między pozorem a rzeczywistością, między wizerunkiem a autentycznym doświadczeniem. Jej pytanie, czy jesteś matką, nie miało za zadanie atakować czy oceniać, lecz otworzyć drzwi do głębszej dyskusji o tym, co naprawdę oznacza macierzyństwo w kontekście kulturowym, społecznym i osobistym. Epilog. Dziedzictwo prawdy. W cieniu po tej burzliwej konfrontacji, Meghan Markle, mimo swojego dotychczasowego sukcesu i skrupulatnie wykreowanego wizerunku, została zmuszona do refleksji. Jej milczenie, krótkotrwałe i niemal niewyrażalne, stało się równie wymowne, jak wystąpienie Aji. Obie kobiety, reprezentujące odmienne światy, jedna wynikający z uwarunkowań celebryckich i królewskich, druga z autentycznej walki o uznanie i sprawiedliwość, zostały postawione przed wyzwaniem, jak odnaleźć wspólny język, gdy autentyczność jest miernikiem nie tylko talentu, ale przede wszystkim ludzkiego doświadczenia. Debata, która wybuchła po tym wydarzeniu, trwa do dziś. Dla wielu stała się ona punktem odniesienia, przykładem, że prawdziwe historie nie mogą być skracane do ściśle wyreżyserowanych wystąpień, lecz muszą oddawać pełnię emocji, bólu i triumfu, jakie towarzyszą codziennej walce o godność i autentyczność. W ten sposób, tamten dzień na Black Women Film Network Summit dwa tysiące dwadzieścia pięć zapisał się w pamięci jako moment, w którym jedna, prosta, ale jednocześnie potężna wypowiedź odmieniła sposób, w jaki postrzegamy reprezentację, zarówno na scenie, jak i w życiu codziennym. Pytanie Aji Naomi King stało się symbolem odwagi, autentyczności i konieczności rozliczenia się z własnymi narracjami. To właśnie dzięki takim chwilom możemy zacząć rozumieć, że prawdziwa siła tkwi nie w pięknie wypolerowanych słowach, lecz w nieugiętej gotowości, by mówić prawdę, niezależnie od konsekwencji. Ta opowieść, pełna emocji, dramatyzmu i głębokich refleksji, wzywa nas do zastanowienia się, czy odważymy się zadawać pytania, które rozbijają iluzje i czy potrafimy słuchać głosu autentycznych doświadczeń. W świecie, gdzie wizerunki często zastępują prawdę, tylko takie pytania mogą otworzyć drogę do prawdziwej przemiany.
Czy naprawdę jesteśmy gotowi usłyszeć odpowiedź? Mam nadzieję, że ta rozbudowana, przemyślana i emocjonalna wersja opowieści w języku polskim spełnia oczekiwania, łącząc szczegółowość, dramatyzm i autentyczność przekazu, które stanowiły istotę tamtego przełomowego momentu.